Siemaneczko widzowie, witam w pierwszym odcinku nowej serii Od zera do Challengera. Serii z podstawami gry i nieco bardziej zaawansowanymi poradami do TFT. Skupimy się głównie na secie dziewiątym, który jest aktualnie, czy tam 9,5, ale też takie podstawy, które ogólnie w TFT pomogą wam się stać lepszymi graczami. Czy jak zaczynacie, czy jak jesteście już bardziej zaawansowani, nawet w masterze, czy wyżej. Myślę, że takie rzeczy pomogą wam zimprowować, by wygrywać jeszcze więcej gierek. Dzisiaj w pierwszym odcinku tej serii zajmiemy się pojęciami takimi jak Reroll, Hyperroll i Slowroll. Czym to się różni? Bo wielu ludzi myli te pojęcia, jak to grać i myślę, że każdy może sobie z tego coś wynieść. To jest taka porada i dla początkujących, i dla bardziej zaawansowanych graczy. Ja nawet tworząc ten materiał sobie tak odświeżyłem i teraz jak gram gry po stworzeniu tego materiału, trochę mi idzie lepiej. Po stworzeniu notatek do tego materiału, że tak powiem. Bo jak zrozumiesz te pojęcia i czym się to charakteryzuje, jak w poszczególnych etapach to grać, no to powiem ci, gry staną się dla ciebie dużo prostsze i będziesz mógł się skupić na innych fundamentach rozgrywki, bo to jest naprawdę taki fundament podstawowy, który warto ogarnąć. Bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Teraz, czym jest slow roll i hyper roll? Czym to się różni? To tak, slow roll to jest metoda, która jest stosowana właśnie najczęściej w jednogwiazdkowych kompozycjach, takich jak Cho'Gath czy właśnie Samira pod Noxus. Weźmy na przykładzie Cho'Gatha. Slow rollujemy, czy... Nie, przepraszam, czy ja powiedziałem slow roll? Chodziło mi o hyper roll. Hyper roll jest używany w Cho'Gacie i w takich kompozycjach jednogwiazdkowych. Także zapamiętajcie. Hyper roll to jest w tych tanich jednostkach, najczęściej jednogwiazdkowych. I co to za metoda? Nie wbijacie żadnego expa, oszczędzacie golda jak najwięcej i w rundzie, najczęściej w rundzie, jak macie 8 na 10 expa, jak to zrobiłem tutaj, możecie sobie przewinąć i zobaczyć. Zrolowałem całe złoto. Ja tu miałem 60 złota i zrolowałem, aż nie znalazłem tego Cho'Gatha. I to jest bardzo ryzykowna metoda, bo ryzykujemy... O, widzicie, mu się też udało tutaj Cho'Gatha na 3 gwiazdki. Czyli jest to możliwe, żeby dwa Cho'Gathy, dwie jedynki nawet zdobyć. To jest bardzo agresywne rolowanie, do zera nawet. Od razu na tym etapie, gdzie macie 8 na 10 expa na levelu czwartym. To jest bodajże runda 2-6. <coughs> Jak nie wbijaliście nic expa, a nie wbijacie expa. I robicie to najczęściej, gdy widzicie, skautujecie lobby, nie ma nikt innego Cho'Gatha i gdy właśnie uzbieracie tę ekonomię i idziecie właśnie w jednogwiazdkową kompozycję. I na tym polega hyper roll. Slow roll jest jego przeciwieństwem. Czyli jak gramy na przykład Karmą albo właśnie pod Jinx, czyli to są już wszystkie jednostki, które mają więcej niż jedna gwiazdka. Czyli slow rollujemy jednostki dwóch gwiazd, nie gwiazdki, drugiego poziomu powiedzmy, tak, jednostki drugiego poziomu, tak jak właśnie Jinx, albo slow rollujemy sobie Karmy z Neeko i takich, jak szukamy takich właśnie jednostek. I no dobra, możemy też slow rollować jedynki, ale to się mniej opłaca.
No i jeśli hyper roll nie wyjdzie, czyli jeśli na naszej dużej hyperowej rolce nie zrolujemy tego Cho'Gatha na trzy gwiazdki, to najczęściej jesteśmy już na przegranej pozycji, ale możemy wtedy trochę ekonomii pozbierać i slow rollować sobie go na przykład. Albo drugi raz hyper rollować. Ale wracając do tego slow rollu, to jak on wygląda? To bierzemy tę karmę na przykład i wtedy musimy wbić siódmy poziom, no bo karma, największa szansa na trzygwiazdkowe jednostki jest na szóstym i siódmym poziomie, a największa na siódmym. I karma jest też taką kompozycją, która wymaga tych aktualnie czterech wyzywających i czterech bastionów. I możemy to zrobić na levelu siódmym. Więc wbijamy go, wbijamy ekonomię i wtedy rolujemy tylko nadwyżkę cały czas. Dlatego to jest slow roll. Slow, no czyli wolny, tak? Więc jak wbijemy 50 golda, to co rundę każdą nadwyżkę, czyli jak mamy na przykład 56 golda, to wydajemy na dwie rolki powiedzmy. I aż będziemy mieli 50. No i kupujemy wszystkie karmy w sklepie wtedy, czy wszystkie jednostki, które nas interesują. Czyli tam karmy, tarików i ten nasz carry bastion. Czyli jeszcze raz. Slow roll to jest powolne rolowanie nadwyżki i robimy to najczęściej w kompozycjach dwu- i trzy levelowych postaci, tak? A Hyperroll najczęściej stosujemy w jedynkach, czyli w takim Cho'Gacie, Samirze i coś takiego. I to już jest bardzo agresywna rolka. Tu jest duże ryzyko, ale duża nagroda, tam jest małe ryzyko, ale opóźniamy trochę nasz spike. Jeszcze tak, zanim przejdziemy dalej, to jeszcze takie dwie porady. Pierwsza sprawa, bardzo nam zależy na goldzie, tak? Bo musimy bardzo dużo złota wydać, żeby znaleźć te jednostki i to w bardzo wczesnym etapie gry, gdzie to złoto jest nam potrzebne. Bo na wczesnych etapach gry złoto jest cenniejsze. Później już zdrowie się robi cenniejszą walutą od złota. Tak, czyli jak chcemy zdobyć to złoto? Jeśli gramy typowo pod rolujące kompozycje cały czas, to Lee Sina sobie zagrywamy, bo to jest idealna jednostka do rolowania. Nie dość, że daje nam rolki, to jeszcze złoto. Albo dodatkowo najlepiej, gramy na lose streaku lub win streaku. Polecam lose streak, bo skoro będziemy rolować, nie będziemy wbijać levela, no to raczej lose streak. Dopiero win streak wchodzimy, jak zgarniemy tę jednostkę na trzy gwiazdki. Czyli polecam z lose streaka lecieć i naprawdę obserwować lobby, jak ktoś jest słabszy od nas i mamy szansę na niego zagrać, to nawet wystawmy naszych carry na front, żeby zginęli, żeby mieć ten lose streak większy i to złoto zdobyć. Kolejna sprawa to wbijmy ten wymagany level, zwłaszcza jeśli chodzi o slow roll. Do dwóch gwiazdkowych jednostek, tak jakbyśmy szukali na przykład tej Jinx, to piąty, szósty poziom to jest największa szansa. I wtedy na tym levelu zostajemy i sobie slow rollujemy nadwyżkę. Do trzygwiazdkowych jednostek to jest szósty lub siódmy. To zależy od kompozycji, którą gramy, ale przeważnie w tym secie to jest na siódmym, bo no, nie ma żadnego kompu, który szuka trzygwiazdkowych jednostek i wymaga szóstego. Wcześniej to był Darius z Katariną, ale teraz to już trochę odeszło do Lamusa i no, nie gramy już Dariusa Katykery, szanujmy się. No, a Cho'Gath powiedzmy i wszystkie inne jedynki, no to po prostu nie wbijamy levela i rolujemy na czwartym levelu, jak mamy 8 na 10 expa.
A tak, można by powiedzieć jeszcze taki bonusowy tip. To jest coś, co dostrzegam u innych graczy. Taki bardzo często powtarzany błąd, a jak go wyeliminujemy, to nam dość sporo może dać. A to jest proste wyeliminowanie go. Mianowicie nie rolujmy, jak mamy 52 golda czy 54, bo po co? Czy aż tak bardzo tego potrzebujemy, żeby zrolować tą jedną rolkę, gdzie szansa jest bardzo mała, że coś dostaniemy, a jak coś dostaniemy, to no, chcemy to kupić, a jest też szansa, że to będzie za drogie. No, mamy 52 golda czy 54, come on, możemy trafić jakąś czwórkę dobrą, którą chcemy dorzucić potem. Albo trzy jednostki za 2 czy za 3 golda, no i wtedy zostajemy minus 1 ekonomii. Tak, to prawda, co powiecie sobie, o, co to jest jeden, ale to jeden golda później się przeradza w 10, a jak ktoś to zrobi 10 razy w ciągu gry, tak, możecie spytać, kto to zrobi 10 razy w ciągu gry, no uwierzcie mi, później to robicie tak z automatu, że robicie to 10 razy w ciągu gry. Widziałem to nieraz i więc warto sobie wyeliminować ten nawyk. To jest mały nawyk, wystarczy, widzicie 54 golda, no to wtedy już nie rolujecie, chyba że naprawdę potrzebujecie i macie dużo par na polu, ale to wtedy bym sobie coś innego, bym sobie zrolował w dół od razu więcej, jak naprawdę przegrywamy i już jest ostatnia szansa. Teraz najważniejsze pytanie. Kiedy slow roll zmienia się w hyper roll? Bo to jest też taka zagwozdka właśnie, której ja często nie wiedziałem albo zapominałem o niej i teraz sobie po odświeżeniu właśnie robię to już nawet z automatu w ostatnim czasie. Także slow roll w hyper roll zmieniamy. No dobra, to jest takie pytanie, na które jest najgorsza odpowiedź na świecie, której nikt nie lubi, czyli to zależy. Czyli od kilku czynników. Mianowicie od tego, ile mamy par, od tego, jak silne są stoły przeciwnika i ile mamy HP. Także musimy obserwować nasze zdrowie, stoły przeciwnika i ilość naszych par. Jak zaobserwujemy, że powiedzmy, no o, tak to uproszczę. Ogólna zasada jest taka, że jak mamy 6 lub 7 par, czyli 7 kopii jakiejś jednostki, czyli powiedzmy mamy jedną jednostkę dwugwiazdkową na polu i dwugwiazdkową na ławce, wtedy mamy 6 par. Albo jak mamy dwugwiazdkową na ławce i jeszcze jedną zwykłą, jednogwiazdkową, wtedy mamy 7 par. Jak mamy już te 6-7 par i powiedzmy mamy 7 par, to wtedy od razu zrolujemy tego całego golda, żeby mieć tą karmę 3. Najczęściej. A jak mamy 6 par i skautujemy pola przeciwników i są już bardzo silni i potrzebujemy bardzo tej karmy, to możemy już teraz zrolować. A jest jeszcze wtedy taki, jeszcze jest jedna sytuacja, jak mamy powiedzmy 5 par, albo 4 pary, albo jeszcze mniej, ale już przeciwnicy są tak potężni, bo zobaczyliśmy, że oni są po prostu przepotężni. Wtedy rolujemy z tymi 5 i 4 parami. I mamy bardzo mało życia i w ogóle cały czas przegrywamy. Wtedy jeszcze mniej. Ale ogólna zasada 6-7 par rolujemy. Tak bym powiedział. Czyli zależnie od stołu, od naszego golda i od tego, ile mamy par, ale przeważnie 6-7. O, tak to zakończmy.
Liczę, że tymi poradami wam pomogłem i że teraz będziecie sobie grali tymi kompozycjami. Także miłego slow rollowania z Karmą i z Neeko pod Bastion, czy hyper rollowania z Cho'Gathem i Samirą. Potestujcie. Też wlecą niedługo filmy na kanale, także możecie sobie wyczekiwać i testować. I dajcie znać, czy chcecie więcej takich porad. Bardziej dla początkujących, a może dla zaawansowanych. No i dzięki za oglądanie.